Krajowy System e-Faktur, w skrócie K S E F, to centralny system Ministerstwa Finansów, który umożliwia wystawianie, odbieranie i przechowywanie faktur ustrukturyzowanych. Faktura wystawiona w K S E F otrzymuje unikalny numer K S E F i dopiero od tego momentu uznawana jest za istniejącą w obrocie prawnym. Od pierwszego lutego bieżącego roku K S E F jest obowiązkowy dla dużych podatników, a od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku dla pozostałych przedsiębiorców. Do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku obowiązują jeszcze okresy przejściowe, między innymi brak kar oraz możliwość wystawiania paragonów z N I P do czterysta pięćdziesiąt złotych poza K S E F. Najważniejsza zmiana jest taka, że faktury wysłanej do K S E F nie można już edytować. Każda korekta musi zostać wystawiona jako osobny dokument i również trafić do K S E F. W programie P C Market obsługa K S E F oznacza nowe pola na fakturze, nowe statusy dokumentów oraz obowiązkową komunikację z systemem centralnym. W kolejnych filmach przedstawimy dokładnie, jak się do tego przygotować i jak pracować z K S E F krok po kroku w P C Market.